Dobra. Już można iść. Ty, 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 ty. O, a. On tu jest.
Let's make this quick, yeah?
You're gonna get purged, heretic! Oh my kids!
Jezu.
I wish they were born!
Z którego najlepiej by było strzelać? Nie z tego. Jezu. Pokaż główkę.
Okay.
O, jak miło, dziękuję. Uwaga.
<laughs> Ty kurde z tym telewizorem.
Dostał w łeb. Wystaw tą głowę bardziej.
Why are you running?
Kurwa, nie chcesz?
Name, which is...
<laughs> To masz, kurde. Elektrobugi. Zaraz was, kurde. Dobra, leży. Jakaś beczka by się tu przydała. Bym się nie obraził.
Leżą.
Eee, jeden maluch zszedł. Dobra, maluch leży. Coś tutaj strzelał. O, o! Czym to strzela?
Uważaj. Nie wiem.
Nie wiem, czym to... Ała, aha! Za mną, kurde, co za... Tych. A teraz, kurde? No.
Granat.
Wiem, widziałem. Odwdzięczę się. Dobra. Psychol leży. Tu jest. Schował się. Leci psycholek. Leży. Tam, gdzie jest fa-, tam gdzieś jest fanatyk. Był. Leci granacik. Dobra. Maluch leży. Kolejni lecą.
Czekaj.
Maluch leży. Jeszcze jeden maluch. Granat rzucił, ale chyba leży.
Leży.
Okej. No.
Uważaj, bo to te z góry tam.
Tak, na górze chce się do mnie przytulić. Dobra. Aha, przeładuj. Dobra, leży.
Leży. Ty zaraza.
Dobra. Ci są z głowy.
Leży. Jeszcze ktoś. O.
Tak, na górze.
Leży.
Nie.
Jeszcze wstaje.
Specjalnie go podbiłem do siebie.
Zaraz ten.
<laughs> To był insekt, kochanie. Ała, dostaję. Góra.
Ja tam na razie tutaj biorę, miśku.
Dobra. No ja tam górę próbuję oczyścić. Czekaj, coś tam widziałem. Tam, ee, kurde, gdzieś tam się chowają.
Ja amunicji mam mało i nie mam, nie ma sensu, żebym leciała do przodu.
Aha. Czy ich trochę wykurzyło stamtąd? Nie, dalej tam są. Ja bym bardzo chciał się dostać. O, tak.
The grave is your reward!
Oni są na górze, co za idioci. A mnie z... nadal tnie, dobra. Bum. U. Dobra.
Leży.
Spoko, spoko. Jeszcze jeden jest na górze. Nie, tu jest. Dobra, leży.
Easy.
Chyba wszyscy leżą. Można chyba lutować już na spokojnie.
Nie, na dole jeszcze będą, chodź. Tu jak wejdę.
Lecę, lecę.
Wejdę, to oni wyjdą.
Tak, jest jeden.
Już. Uważaj.
Dostał z łapy w pysk. Co ja zrobiłem, bo ja nie wiem. Wiem, że mnie okładają. Ale nie wiem, co ja zrobiłem w ogóle.
To.
Nie, nie, nie. Nic. Mówię, że nie wiem, co ja zrobiłem, ale coś, kurde, zrobiłem. Coś, czego chyba nie miałem robić.
Nie wiem.
No dobra.
Dobra, możemy wypakowywać.
Dobra, tutaj, tutaj. Mmm, pięknie.
Co?
Ech, nic, spierdzieliłem się na dół, jak zwykle.
Somebody help me!
Spadaj.
Oj,
I would prefer not to die like this!
Ja wiem.
zamknij się, kolego.
Guys, this is not funny.
Eee, jak dla mnie to to jest zabawne. I to bardzo.
<laughs>
<laughs> Okay, tu, tu. Eee, pralka. Tam jeszcze jest.
Get me down!
Raz, dwa. Kurde, ucisz się, koleś.
Hello? Somebody help me!
Drześ.
Jezu.
Że się go ze skóry obdzierali.
Help!
Ja przez niego się spierdzielę na dół, kurde, nie? A, bo tutaj nic, tu nic nie ma. To i tak miałem na dół iść.
Hello? Somebody help me! I would prefer not to die like this! Save me!
Kurde.
I would get you down if if you were if you were in trouble.
Hmm. Ciekawe. Im dłużej go nie ściągasz, tym, tym dłużej on coś tam pierdzieli, nie?
Co?
Fe.
O.
Że ja też bym cię ściągnął na dół, jakbyś był w potrzebie.
You can either help me or I'm gonna yell at you every fifteen seconds. Okay, this is an excellent prank.
Ale ja bym cię nie ściągnęła, no. Oj, sorry.
<laughs> Yeah, boy.
Aha. No i ten się skoluje po tyłku, oczywiście. I jeszcze jaki uśmieszek, kurde, nie?
Hello there.
Tak.
Yo! Little help?
You serious?
Bandit Leaf.
Shoot me down, will ya? I like to hang, but not like this. Not like... Ugh.
<laughs>
Oh.
No.
Spuściłaś go na łeb? <laughs>
Aha, spadaj. Chodź, Miśku, broń tu był.
Ty, bo tam chyba na samej górze coś było.
Whoa, whoa,
Mhm.
No, dokładnie.
hey, yeah, oh, feet work good. Nice to meet you.
Oczywiście, snajperka.
Hey, thanks. If you hadn't come along, I might have So,
Ja mam zieloną, a nie wiem jak ty.
Ja też mam zieloną, ale ja muszę sobie
what are you doing here?
Mission for the Crimson Raiders.
wywalić coś,
Kinda top secret.
bo inaczej tego nie zabiorę.
Direct orders from Lilith. Might have to kill you.
You're with the Firehawk?
Dobra, już.
Oh man, I used to run with Lilith back in the day.
Czy ja to mogę założyć w ogóle? Tutaj mam pistolet.
But, you know, now I'm a bandit war chief. <laughs>
Gościu, przestań gadać.
Eee, to mogę założyć.
I mean, at least I used to be a war chief.
Dwa pistolety.
Until, you know, my clan found that stupid alien junk. I warned them not to mess with that crap.
Burst fire.
But what do they do? They tie me up and they take it to the Calypso Twins.
Semi-auto. Nie będzie.
Not cool, bro. Z well, we should probably get out of here before the C O V come back. So, where are Lilith and the Raiders hanging these days?
Former C O V Propaganda Center. Emphasis on former.
Now we're talking! Come on, let's get out of here. I'll lead the way, even though I'm totally unarmed.
Już?
Can't let them know you're afraid and totally defenseless, bro.
No nie wiem, no gada jeszcze głupoty.
Bandit life! So, you took over that C O V propaganda center all by your little self?
Dobra, ja sobie polecę do przodu.
I did. Barely broke a sweat.
Ale jak on biegnie, ty to widzisz? Kurde?
I am impressed.
Jakby miał, kurde,
Widzę.
Oh man, the Children of the Vault totally trashed my camp.
Parkinsona. <laughs> Kurwa, dosłownie.
Like, that is not where that bloody skull should be. It is completely ruining the vibe.
Prawie łeb miało zwiać.
Oh, I know a shortcut. This way.
A, mówi, że on zna skrót. Mhm.
Tak.
Jakoś, kurde, ten jego skrót, ten jego...
To chodźże.
Jego dundel świśnie z tym skrótem. Już, już słychać ten skrót.
Mhm.
Well, I never. I bid you good day.
Dobra.
Ugh, Skag Central, am I right?
Bum, bum. Bum.
You know, I'm gonna let you take care of him. Only thing I'm packing right now is not something I'm gonna use on a skag.
Bum. Jeszcze jeden.
Dwa.
Uwaga, za tobą.
Za mną.
Chyba poszedł jakiś. Aj, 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 aj. Kopię, kopię, kopię. Dobra.
Uważaj, miśku.
Elektryczny. Czy cię pogięło, psie? Patrz.
Coast is clear! Nice!
Ale żeś, kurde, pomógł. Został na górce,
Znaczy,
Calypsos won't stop until every
kurde, i...
czym on miał pomóc, kurde, w tych
bandit on Pandora worships their
Nie wiem.
majtkach?
gods.
Ha!
Ściągnąłby gacie, by się wystraszyły i by uciekły.
Don't need gods. You serious? Hot fire and a charred piece of meat.
<laughs>
Tak.
There are rules.
Dalej biegnie jak taki, kurwa, nieszczęśliwy.
Zawsze coś. Coś, coś słyszę, coś słyszę, coś biegnie.
Co zwykły.
I'm sure Lilith will be glad to see me.
On biegnie na pewno.
Super tight, bro.
Nie.
Super tight.
Właśnie o nich mówiłem. Akurat musi, muszę ładować, naprawdę.
Pandora's in trouble. I can feel it in my bones.
Dobra. Ej, tam jest kasa.
Or maybe that's just the harsh desert wind on my bare sun-dappled chest.
Jedziemy dalej. Kibel. <laughs> Żygający kasą. Takie kible to złoto, nie? <laughs>
Tak. Żeby nasz chciał tak.
Oj, no. To bym z niego nie wychodził,
Oh.
What the hell are you
dosłownie.
Well ventilated.
doing here?
No.
You know, throw some bloody skulls up on the walls.
Dobra.
You got yourself a nice, cozy place here, friend.
E, sprzedaj. Co to jest?
Hey, a Lilith!
Pistolet. Pistolet.
Former war chief of the Sun Smashers reporting for
Pistolet.
Good to
U M P, U M
duty!
see you, Vaughn.
P, shotgun, shotgun, shotgun.
The Raiders will take all the help we can get. So, Vault Hunter, did you find the map?
Snajper, snajper. Kurde, no nie ma nic. Nic nie dostałem jeszcze fajnego. Co tu jest? Shop.
Kurde, jeden pistolet na szósty level i to wszystko. No nic ciekawego.
Czekaj. Ja jeszcze żadnej poczty nie dostałem, nie?
No ale to odbierz sobie pocztę.
A ja nie dostałem żadnej.
Ale wejdź na socjal. Tam masz, tylko ja nie wiem, czy nie opłaca ci się dopiero na... No jest piąty level ja mam.
A nie, no kurde, no.
Nie wiem. Ja nie wiem, czy odebrać teraz, czy później. Bo one teraz będą na piątym levelu, nie?
Gunner Body Smash, Siren Body Mesh, Operative Body Mesh, Boots, Neon Pack. O kurde, Retro Style. Są ten. To są chyba same skiny, kochanie moje. A nie, dostałem coś złotego, fakt. Eee, pistolet. To są dwa pistolety złote, tak? O Jezus.
I dostajesz na piąty level?
Eee, na czwarty.
Mhm.
sześćdziesiąt jeden.
Nie opłaca się trzymać.
Ciekawe. Druga broń. Fajny shotgun.
Okay.
Nie powiem, że nie. Ręczny, ręczny shotgun. Taki mini. A, to coś w rodzaju tego. Magnum czterdzieści cztery. Z tego, co ja teraz zauważyłem. Eee, tutaj chyba nowe te.
Two hours later.
Dobra.
I do me.
Eee, tutaj z Lillith trzeba pogadać. A jak to w ogóle? Ty, która...
Co? Co?
Która Lilith to Lilith? <laughs>
Ja to ja, ona to ona.
Strange times.
A nie, bo ty jesteś Lilith przez dwa L, a ona jest Lilith przez jedno L.
Way to take out that ship, jerk.
Tak?
No.
Map wasn't there, so I took this bandit instead.
Aż sprawdzę. To ona ma błędne.
Map? Uh, if you're talking about that alien junk, my clan is bringing it to the Calypso Twins as an offering.
Chyba ze względu na, na ten, na grę.
No może.
They're heading to the Holy Broadcast Center.
Dobra, mamy teraz dwadzieścia cztery procent maksymalnego health'a.
It's where the Calypsos host murder sermons to amp up their followers.
sto pięćdziesiąt dwa.
Can't let the Calypsos get that map. But the Holy Broadcast Center is a long ride.
Okej, teraz chcę coś zobaczyć.
Vault Hunter, you're gonna need some wheels. My friend Ellie runs the Catch a Ride. Go introduce yourself and she'll hook you up.
Aha, catch and ride teraz, tak? Um, czekaj, bo dostałem level. Zobaczymy, czy od razu dostajesz pocztę. Nie. No zobaczymy, jak będziemy dostawali pocztę, bo ja nie wiem, co, ile się dostawało tą pocztę. Ona po prostu przychodziła i się ją zauważało.
Czekaj. A,
Czekam, czekam.
One eternity later.
A co nas czekał? E, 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 bo coś słyszałem psa.
mi się
A, widzę nawet tego psa. Tutaj ma ten Claptrap jakiegoś questa, wezmę od niego.
No weź.
Bad reception. Dobra. To się przyda.
<laughs> Yeah, boy.
Shop. Eee, on ma, on ma epicki.
Oh, it's okay, little buddy.
Dobra.
I can help.
Idę zobaczyć, co on tam ma w ogóle. O, teraz mamy.
Czekaj, bo ja chcę. Okej.
Hmm.
U. U.
Czym strzelasz?
Pieski. Sprawdzam pistolety.
Te pistolety są do niczego, muszę ci powiedzieć. Nie.
E, szczerze, ten drugi tak, ale ten pierwszy to nawet fajnie.
O, ten tak.
Is that the best you've got?
Tak. Ten drugi lepiej.
Ten.
Ten drugi lepiej. Dobra, to ja sobie mogę kupić.
Ten ż- ten żółty taki, tak?
Tak, tak. To ja sobie mogę kupić e, tą maszynówkę e, fioletową.
Coś leci?
Tą fioletową maszynówkę sobie wezmę i sobie ją
Cofnął się. Właśnie ja nie mam maszynówki żadnej.
i sobie ją podmienimy tu.
Ty widziałeś? Zobacz, patrz. Raz, dwa, trzy takie same.
No.
Nie, to jest inne.
Czekaj.
Ale te dwa takie same.
O, to będzie lepsze.
Nie mam nic ciekawego.
E, czekaj, ja wezmę może ten poboczny quest zaznaczę. Co? O tego Claptrapa.
Mhm.
Eee, Sparks Cave Old Track. Aha, jego się będzie trochę dłużej robiło. Te...
No ja bym najpierw poszła do tej Eli zrobić ten samochód.
No dobra, zostawiam. Tak, zostawiamy ten cult following w takim razie. Bo ten samochód tu będzie potrzebny.
Mm.
A ty tam jeszcze siedzisz, to się... Baw.
Nie. Biegnę za tobą przecież.
Ale nie wiedziałem.
Vaughn, what the hell? You knew I've been looking for that map.
Okej.
Why didn't you bring it to me?
Whoa, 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 whoa. <laughs> Okay, okay, I see what happened here.
Wow, wow, wow.
Let me explain.
Okay. P, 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 P.
Uh, I let the map slip into the hands of culty psychopaths, and now the whole galaxy's in danger.
Ellis Garage. Oczywiście.
Yeah, that's what I was saying.
Plup.
Okay, same page.
Refill ammo.
You know what this calls for?
Uzupełniamy amunicję jak zwykle.
Apology push-ups.
You don't have to.
Okej, tutaj, tutaj, spoko. Dobra.
Ej, co tu?
Dziękujemy, że byliście z nami w tej zajebiście krwistej przygodzie. Zobaczymy się na następnych odcinkach. E, chcecie więcej? Tam gdzieś w rogu ekranu pojawi się okienko z moją serią Wiedźmina jedynki. Również gorąco zapraszam. A jeśli się spodobał Tobie ten odcinek, zostaw suba, zostaw komentarz, łapkę w górę i dzwoneczek, jeśli chcesz być na bieżąco. Pozdrawiam, cześć.